No i dzień dobry, witam serdecznie. Po raz kolejny łowisko Bałuchowo. Tak jak widać, no niestety przymrozki dały się już we znaki i na, no myślę, że trzy czwarte łowiska jest y, cieniutka pokrywa lodowa, ale gdzieś tam jest ten ruch wody. Dzisiaj akurat też fajnie, fajne okienko pogodowe się trafiło, bo jest naprawdę bardzo ciepło, delikatny wiatr, dosłownie cztery stopnie, gdzieś tam nawet i słoneczko się przebija zza drzew. Także ostatni odcinek, ostatni, przedostatni chyba odcinek był z tamtego miejsca, tam wędkowałem dokładnie, no ale aktualnie jest tam cieniutka pokrywa lodowa, więc usiadłem sobie dosłownie po drugiej stronie. Tutaj mam taki dosyć fajny fragment bez, bez lodu. Wstępnie jestem już rozpakowany, rozłożony, dosłownie jeszcze tylko wędki. Zaraz jeszcze szybko omówię kwestie towarowe. Wygruntuję sobie łowisko, bo dzisiaj będzie metoda i w roli głównej klasyk. Mam nadzieję, że ten klasyk gdzieś tam cokolwiek odpali. Na metodę raczej <laughs> nie nastawiam się, że będzie to jakiś Eldorado, aczkolwiek mam ze sobą dzisiaj robaczki. Będzie klasyczna metoda i metoda z robakami. Towar też mam dosyć ciekawy, bo mam i chleb tostowy, fajną zanętę sobie przygotowałem, ziemia, jokers, robaczki, no i ogólnie mam nadzieję, że będzie jakie, jakiekolwiek w ogóle łowienie dzisiaj. No ale mówię, nastawiam się bardziej chyba na tego federa klasycznego. Mam nadzieję, że jakąś fajną rybkę po cichu liczę, że uda się na tego klasyka złowić. No i co? Tyle. Zaraz kwestie sprzętowe, towarowe i zaczynam łowić. Także zaczynając od zanęty, mam tutaj bardzo drobniutką zanętę. Ona była mielona chyba nawet i ze cztery razy może. Jest jakieś bardzo drobniutkie, bardzo, drobniu, bardzo drobniutkie fragmenty kukurydzy, yy, pieczywka fluo, do tego konopia też jest. Delikatnie też są mączki rybne, zanęta z mączek rybnych i po prostu grubsze, bardzo drobno zmielone pelety. Także taką ciemną zanętę mam. Ona jest bardzo dobrze namoczona, także raczej nie powinna mi pracować, ale też nie jest klucha z tego zrobiona. Coś tam powinna wabić. Zobaczymy, jak ryby będą reagowały, no bo mówię, przymrozki były już w nocy dosyć solidne. Lód na, na wodzie jeszcze jest, także kwestia zanęty jest taka. Będę też jej używał do metody. Kwestia gliny, jest to jedno opakowanie ziemi torfowej, pół opakowania gliny Double Lim i pół opakowania gliny jezioro. Jest to tak w miarę dobrze domoczone, dobrze się to klei, jest to w miarę lekkie i też jest na koloru czarnego.
Dodatkowo do metody na ten trzydziesty piąty metr, bo jedną metodę zaklipowałem sobie właśnie na trzydziestym piątym metrze. Mam też drobniutki pelet półtora milimetra. On jest zaromatyzowany liquidem. Dodatkowo jest jeszcze mm, panierka zrobiona z zanęty i też, no myślę, że tam ze dwadzieścia procent tego peletu będę dodawał mimo wszystko do metody, bo ta jedna wędka chcę, żeby ona tam po prostu sobie stała. Czy zrobi branie, czy nie, to po prostu żeby tam sobie była. Bardziej nastawiam się na klasyka, aczkolwiek może te robaki na metodzie odpalą i zobaczymy, jak to wyjdzie. Także też taki pelecik mam. No i dodatkowo oczywiście już jak na tą porę roku mielony, świeżutki chleb tostowy. Będę musiał go sobie jeszcze tylko zaraz namoczyć i on będzie też dodawany do, do zanęty, do metody, może i nawet do klasyka. Zobaczę, jak się dzień ułoży, jak, co, na, na co ryby będą chciały reagować. Najpierw sobie domoczę troszeczkę pelecik, bo on mi był wczoraj rozrabiany. Troszeczkę przesechł przez noc. Delikatnie, żeby on się tylko całkiem fajnie kleił. Tu też troszeczkę jest pieczywa fluo, drobno zmielonego dla kontrastu. Troszeczkę mączki rybnej jako panierki. I zobaczymy, czy to się sprawdzi w ogóle. No i chleb tostowy, jego również tylko pryskam atomizerem, żeby mi się nie porobiły większe grudki, a żeby go tylko namoczyć. On już powolutku zaczyna się kleić, więc uważam ostrożnie z tym, z tą wodą, żeby się klucha nie zrobiła z tego. No i jeśli chodzi o towar do metody, to dosłownie dam miareczkę zanęty, dosłownie z pół miarki, no trzy czwarte miarki chleba tostowego i dosłownie garsteczkę tego drobnego peleciku. Jeśli chodzi o metodę, no to mały podajnik S, trzydziestogramowy, system I C S, szybko złączka, przypon z haczykiem numer czternaście, no i bardzo malutki mikronik. Na razie od tego zacznę, zobaczę, jak będzie wyglądała sytuacja, jak się to będzie wszystko rozwijało. trzydziesty piąty metr i zobaczymy. Na razie robaczków żadnych nie będę dawał do pojemnik, do foremki. Na razie zacznę sobie od tej mojej mieszanki, którą przygotowałem. Zobaczymy, czy w ogóle coś się będzie działo.
O, na razie wygląda to tak, ale delikatnie sobie jeszcze to dobiję. I pierwszy rzut myślę, że zostawię nawet na około dwadzieścia minut. Mniej więcej tam trzy sekundy po, opada po podajnik, więc myślę, że jest koło metra pięćdziesięciu. Mniej więcej dno jest jako tako czyste, w miarę twardawe. Jeśli chodzi o towar do klasyka, to zacznę bardzo bezpiecznie. Dwie miareczki gliny i do tego dosłownie pół miarki zanęty. To się całkiem fajnie klei. Do tego dosłownie dam troszkę większą szczyptę czokersa. No i tak wygląda moja mieszanka. Pinki na razie nie dodaję, bo mam tylko żywą pinkę. Ją bezpośrednio będę ewentualnie dwie, trzy pineczki na sam początek będę dawał do, do koszyka tylko. Jeśli chodzi o klasyka, to niezmiennie wędka trzymetrowa, delikatny pikerek, do tego kołowrotek rozmiaru trzy tysiące, plecionka główna zero dziesięć, przypon strzałowy z plecionki zero piętnaście. Tutaj na końcu zestawu ostatnio zaczęło mi się to troszeczkę już lepiej sprawdzać. Mniej więcej tak to wygląda. Koszyczek mam tutaj dosyć mały, dwudziestoośmiogramowy, króciutki feeder link. On ma dosłownie może ze trzy cztery centymetry. Dwa stoperki. I tutaj akurat mam już takie coś zrobione, że mam skręco-, skrętkę z feeder gumy, która delikatnie wychodzi poza dno koszyka i dosłownie delikatny odcinek zwykłej samej feeder gumy bez skrętki i na końcu szybko złączka bardzo malutka. Zrobiłem to tak, w sumie zauważyłem, że to zaczęło mi się zdecydowanie mniej plątać, jeżeli jest ta skrętka z feeder gumy poza dno koszyka, tak delikatnie nawet. No i wtedy mam dużo mniej splątań, to dosyć fajnie amortyzuje ryby. No i tak wygląda mój zestaw. Jeśli chodzi o nęcenie, biorę dosłownie Kilka pineczek, cztery pięć sztuk. Delikatnie ubijam koszyczek. Do środka daję pineczki. I tutaj mam samą czystą spożywkę, ale to tylko delikatnie czupuję samo, samo dno koszyka, żeby jakiś zapach większy poszedł. I wygruntowałem sobie dwudziesty metr. I dosłownie tylko taki jeden koszyczek na sam początek puszczę. Chwilę poczekam, żeby ta zawartość się tam odpaliła. No ale dzisiaj fajnie będzie cieplutko, już słoneczko wychodzi. Mam nadzieję, że ta rybka dziś się tu ruszy. No i do szybko złączki pięćdziesięciocentymetrowy przypon na żyłce zero dwanaście, haczyk numer osiemnaście, jedna czerwona pineczka. Haczyk oczywiście z oczkiem, bardzo fajnie mi się sprawdzają. Na sam początek sprawdzę sobie właśnie zero dwanaście na haczyku osiemnaście. Jeżeli będzie naprawdę słabo, to przejdę na haczyk numer dwadzieścia z żyłką zero dziesięć. No i tak jak przy wstępnym nęceniu, dosłownie lekutko nabijam koszyk. Do środka daję kilka pinek. Zamykam go tym towarem i na samo dno dosłownie troszeczkę tylko zanęty. No i pierwszy rzut, dwudziesty metr, zobaczymy. Na klasyka pierwszy rzut, pięć minut nic się nie dzieje, nawet skubnięcia nie było. Metoda dwadzieścia minut stała, też na razie totalnie nic. No ale zobaczymy, zacznę kombinować powolutku. Zostawiam odkrytą przynętę teraz. I na ostatnim łowieniu tutaj mi się to sprawdziło. Także na podajnik. Rozsmaruję to sobie, żeby zapach jakiś fajny poszedł. I zobaczymy. trzydziesty piąty metr metoda. Jak na razie na Federa w sumie cisza. Trzeci rzut na metodę, no to raczej tam się nie spodziewam. Nie wiadomo czego, ale też w sumie cisza. Także łyk ciepłej herbaty, chociaż i tak dziś naprawdę bardzo fajnie jest. Cieplutko, słoneczko się fajnie już przebija. I na zdrowie.
No ale tak marzy mi się jakiś ładny karaś albo nawet i może karpik na federa, ale żeby cokolwiek w ogóle było dzisiaj. No i kolejny rzut na, na, na federa. Były już jakieś obcierki. Na robak raczej jest cały. Co dwa rzuty sobie tego robaczka zmieniam. Tylko zaczyna się robić mały problem ze względu na to, że ze względu na to, że jest wiatr i ta cieniutka pokrywa lodowa praktycznie wchodzi już na moje miejsce, gdzie tutaj łowiłem na tym dwudziestym metrze. No i będę musiał się pewnie niestety, ale przesuwać w prawą stronę. No bo ten wiatr spycha tą pokrywę, ona idzie w tą stronę, ona jest bardzo cieniutka, ale no będzie uniemożliwiała łowienie, więc niestety i metodę muszę w prawą stronę troszeczkę zmienić i, i feedera, aby były już jakieś tam pojedyncze obcierki. Daję tak już bez, na razie bez pinki, daję pół, pół koszyczka tej cztery do jednego gliny z zanętą i troszeczkę więcej, delikatnie tylko ubijając zanęty, żeby jakiś zapach zostawić. No i niestety dosłownie na wprost mojego łowiska jest ta pokrywa lodowa, bardzo cieniutka, ale uniemożliwia mi łowienie. Przerzuciłem się dosłownie no tutaj mniej więcej w ten sektor, dwudziesty metr, i w poprzednim rzucie miałem branie, bo robak był cały ruszony. Teraz rzuciłem z powrotem w to samo miejsce, ale na razie nic się nie wydarzyło, ale jest jakiś w ogóle potencjał na cokolwiek. No, dosłownie to robię to samo, delikatnie tylko zanętą dobijam. No i zobaczymy, może się coś trafi. No niestety muszę dosyć mocno, ale nie wiem, czy tam nawet jakiejś górki nie mam. Bo ten koszyczek to mi dosłownie opada niecałe dwie sekundy. Nie wiem, czy tam nie jest jakieś, jakieś wypłycenie. Pogoda mega fajna się zrobiła. Niestety idealnie na wprost mnie w tym miejscu, gdzie łowiłem, jest ta pokrywa i w ogóle już się nie chcę przesunąć, ani nic się z nią nie chce ten. Tutaj na bok rzuciłem sobie metodę. Tutaj delikatnie po lewej stronie próbuję gdziekolwiek, jakkolwiek łowić na feedera. No ale niestety, no, mimo że jest słonecznie, wiatr wieje, no ta pokrywa jak na złość na ten moment jeszcze jest w moim polu łowienia. Może, nie wiem, za godzinę coś się zmieni i będę mógł się tam wrzucić. Próbuję jakkolwiek, cokolwiek, ale jest naprawdę dzisiaj mega ciężko. O!
Ta, szczupak mi przywalił w metodek. Ściągałem. Kurczę, żeby nie obciął. Niesamowite. Bo wyskoczył na wierzch. Bardzo ciekawe, czy mi się uda go no spokojnie wyholować. Ale jest chyba całkiem ładny. Czuję ciężar. No ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to był szczupak. Ale ciężki, dobra ryba. Akurat chciałem zwinąć metodę. Przerzucić ją. Dosłownie kilka, dosłownie kilka nawinięć kołowrotkiem i przywaliło niesamowicie. A on jest albo podczepiony, bo idzie mi wierzchem, albo się zaplątał? Nie mam pojęcia. Dziwna sprawa. Czy ma to w pysku? <laughs> Co jest? No, jest chyba podczepiony za płetwę. Zaraz jak się obudzi, to ruszy pewnie. Jak to się stało? On się podczepił? Ogólnie ładny szczupaczek. Silne te rybki. Nie wiem, czy on mi do podbieraka tego mniejszego mojego wejdzie. No i w podbieraku jest. No i tak się <laughs> trafił. Niesamowite. Tu się złapał za, za grzbiet. Niby taki pistolet mały, ale jaki gruby on jest.
Jest jakaś rybka. Pierwszy, pierwsza rybka w ogóle z dwudziestego metra. Na feedera. Coś niedużego. No ale coś jest, nie wiem, czy to nie koluszek będzie. Co to jest? Nie, płoć ładna. W końcu jest coś. Nie jest jakoś może mega ładnie ubarwiona, ale mam dwie pineczki. Taka płotka. Ładna. Jest w końcu jakaś rybka na fiderka. Może znowu płoteczka. Ta ładna płoć, spróbuję na klatę wziąć. O. No ciekawe. To już druga taka całkiem fajna. Też na dwie pineczki. Już teraz zdecydowanie ładne branie było. Na dwie czerwone pinki. I do koszyczka troszeczkę coś innego dałem. I jest w końcu jakakolwiek w ogóle reakcja. Jeszcze chwilkę, jeszcze ze dwadzieścia minut i powolutku będę się zbierał, bo będzie godzina czternasta. Tutaj mam dalej ten, tą mieszankę cztery do jednego z małą ilością Jokersa. I tutaj mam pomieszaną zanętę z chlebem tostowym. I bardzo delikatnie to ubijam. No i dwudziesty metr.
No i słońce chyli się ku już zachodowi, zachodzi za, za drzewa. Już troszeczkę chłodniej zaczęło się robić, delikatny wiatr boczny. Słońce już tak nie grzeje. No niestety, no cóż, woda mnie dzisiaj pokonała, ryby mnie dzisiaj pokonały. Można było się tego spodziewać, niestety, no ale przymrozki, no i lód prawdopodobnie na wodzie zrobił też swoje. Totalnie ta ryba nie była dzisiaj aktywna. Trzeba byłoby może ewentualnie jakimś deeperem sprawdzić, gdzie tutaj jest najgłębsze miejsce, gdzie ta ryba może się gdzieś tutaj grupuje, zbiera, nie mam pojęcia. Totalnie była dzisiaj nieaktywna. Na metodę poza przypadkowym szczupakiem podpiętym totalnie nic. Na fiderka gdzieś tam jakieś delikatne obcierki były. Były trzy brania, z tego dwie fajne całkiem płocie. No ale też próbowałem i trzydziesty metr troszeczkę dalej i na dwudziestym metrze te płotki złowiłem. Próbowałem tutaj nawet pod nogami, ale totalnie to się mija z celem. No i cóż, no niestety, no lepszy taki dzień nad wodą niż siedzieć w domu. Także już powolutku się pakuję, bo dochodzi godzina czternasta trzydzieści. Łowię mniej więcej tak od dziewiątej trzydzieści. Rzuciłem metodę, koło dziesiątej dopiero zacząłem łowić klasykiem. No ale no nic, no. Ciekawe jak to teraz będzie, no bo ta pogoda ma być chyba coraz gorsza. Teraz tylko taki okres, dzisiaj takie okienko pogodowe się fajne trafiło. No z towaru, no mówię, nic nie działało, ani zanęta, ani jokers, ani chleb tostowy. Naszykowałem się fajnie. Niestety, no nie miałem ochotki, może jakaś jedna ochoteczka drobna, ale no raczej ta i tak nie, nic by nie dało, bo po prostu brań nie było. I nawet na wodzie totalnie nic się dzisiaj nie działo. Także takie zakończenie. Powolutku pakuję sprzęt, jeżeli cokolwiek w ogóle się trafię, że raczej wątpię, to jeszcze dogram. No ale cóż, żegnam się. Zobaczymy, gdzie następnym razem uda się pojechać. Jeszcze w sumie tak myślałem sobie na tym, że tydzień temu nad kanałem Żerańskim byłem dwa razy, to prawie dwadzieścia kilo ryb złowiłem. Dzisiaj niestety dwie małe, dwie płoteczki i szczupak z przypadku. Także tyle. Zera nie było, ale rewelacji też nie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia, do usłyszenia.